Wielka lekcja dla wszystkich z tych rządów PiS-owskich jest taka, że o ile wcześniej zwykle elity intelektualne, artystyczne, zawodowe kapitulowały wobec władzy, tym razem postawiły opór. I to taki widoczny. I, i w naszym zawodzie, znaczy te tygodniki, dzienniki niektóre, wiesz, no, poszczególni dziennikarze, publicyści i to tacy z górnej półki. Środowisko lekarskie, lekarze, rezydenci, prawnicy. Prawnicy. Ja całe życie byłem przyzwyczajony, że, że, że prawnicy to jest środowisko najbardziej konformistyczne, tchórzliwe i tak dalej. No to się wspaniale po prostu. Ci sędziowie Sądu na, na, na Najwyższego, którzy, którzy jednoznacznie wydali swoje postanowienie, które, których trzeba było pacyfikować. Nie, no wspaniale zachowanie.
A które zasoby społeczeństwa obywatelskiego, czy, czy które zasoby instytucjonalne i ludzkie opozycji uważałbyś za najistotniejsze dla, dla przetrwania choćby wiary w to, że, że w końcu się uda?
Media, samorządy, samorządy bardzo ważne i te ro, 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 rozmaite instytucje lokalnych skupień. Więc to może być z jednej strony teatr studencki, z drugiej strony to, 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 to może być Jurek Owsiak, z trzeciej strony to może być festiwal Malta w Poznaniu. Tego może być dużo. I co ważne jest, to to jest to, że z wszystkich tych instytucji nie idzie przyzwolenie na ten język PiSu. Jakby Polska została pęknięta. I dochodzi często do, do, do tego, co jest, co da się wyjaśnić, ale co jest niepokojące, że w gruncie rzeczy, wiesz, to jest tak jak po śmierci Gabriela Narutowicza. Pani, wtedy, pani Maria Dąbrowska napisała u siebie w dzienniku, że jakby dwa różne narody żyją obok siebie. Ci, którzy za, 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 zamordowali na, na, Narutowicza nie strzałem, ale słowem, kampanią, br, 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 brutalną nagonką, szczuciem. I ci, którzy go opłakiwali. Otóż mnie się wydaje, że od wtedy ten podział, wtedy taki wyrazisty, w naszym społeczeństwie w różnych zmutowanych formach trwa.